Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Sławek Luter. Witaj na moim programie rozwojowym specjalnie dla zawodników i sportowców, trening mentalny sportowca, taka jego nazwa. Jestem autorem programów o głębokich przemianach osobistych, kodowaniu umysłu na sukces, czy Design Your Life, Mentalny Strażnik, czy Tożsamość Lidera, Lider Premium i wiele innych programów w postaci książek, płyt audio, programów audio, czy programów VOD. To jest program VOD, ale tak jak zauważyłeś, już jest książka, program w postaci książki Trening Umysłu Sportowca, tu jest okładka, i trening mentalny sportowca w postaci audio być może już znasz lub być może będą dla Ciebie materiałami uzupełniającymi. To jest trening VOD. Ja jestem praktykiem sportowym z 10-letnim stażem, więc znam chleb bycia sportowcem, wiem, co w tej głowie się dzieje i musi się dziać, wiem, co było przyczyną większości zwycięstw czy porażek. Obecnie jestem trenerem biznesowym, liderem, przedsiębiorcą, ale przede wszystkim autorem programów. To lubię robić najbardziej. Trening mentalny sportowca to najprawdopodobniej, jeżeli jesteś zawodnikiem, sportowcem lub działaczem sportowym, będzie najważniejszy trening twojego życia, ponieważ to, co tutaj się nauczysz, jeżeli zastosujesz, zmieni wszystko w twoim życiu sportowym. Poznasz tajniki skutecznych wyników, poznasz mentalność najskuteczniejszych sportowców świata i wszystko to, co odkryłem w pracy z ludźmi, będziesz miał zastosowanie w postaci gotowych schematów, założeń, ćwiczeń. Najważniejsza rzecz jest taka, że wartością tego programu jest to, że nie znam wielu sportowców, którzy świadomie kształtują swoją postawę. I nie chodzi tutaj o psychologię sportu, tylko chodzi o praktyczne metody osiągania sukcesu. Dla mnie biznes, którym ja się zajmuję, i sukces w biznesie ma niemalże potrzebne bliźniacze cechy charakteru, predyspozycje osobowościowe, mentalne, psychologiczne, takie same jak w biznesie. Czyli znaczy biznes to jest niemal to samo co sport. W sporcie te same cechy charakteru determinują wyniki, w biznesie dokładnie to samo. Dlatego, ponieważ od 10 lat jestem praktykiem biznesowym, przez 10 lat też trenowałem sport, no daję sobie prawo do tego, żeby taki kurs stworzyć i zobacz, co będziemy się na nim uczyć. Tutaj masz na tym slajdzie masz mniej więcej zawarty temat i sesje treningowe, które mogą jeszcze być wzbogacane. To jest to, z czym startujemy, czyli będziemy mówić o trójkącie mentalnym, wprowadzeniu w ogóle, czym jest mentalność, strategie mentalne, zrobimy twój mentalny restart. Później będziemy mówić o kodowaniu na sukces, pewne założenia, zasady, później odporność psychologiczna, która przecież w sporcie jest kluczem, później poskromić smoka, Czyli będziemy rozmawiać o wewnętrznych blokadach, schematach, które nie pozwalają osiągać sukcesu. Później o poczuciu wartości, obrazie siebie, o pewności siebie, o wierze w siebie. To jest kluczem, na tym się buduje fundament sukcesu i zalążek wielkości sportowej kariery. Później jak sobie radzić z myślami, później będziemy troszeczkę różnych strategii psychologicznych u innych sportowców poznawać. Później poznaj siebie, czyli będziemy odkrywać twoje mocne strony, później marzenia, determinacja, priorytety, planowanie, czyli cały napęd, motor napędowy sportowca. Później o rozproszeniu, o koncentracji, o zarządzaniu sobą, o mierzalności, troszkę o motywacji. Później będziemy o kształtowaniu charakteru, o stworzeniu nowej tożsamości, o misji zawodnika i o sile charakteru. Później będziemy modelować mistrzów, będziemy się uczyć, jak to robić. Później o sukcesie, o czynnikach determinujących sukces, czyli o poświęceniu, o wyborze, jakiego dokonujemy. Oczywiście o standardach, o tym, jak być w stanie niemyślenia, działania, jak sobie radzić w strefie, jak odpalać stan flow. Będziemy rozmawiać o najważniejszej rzeczy w sporcie, czyli o koncie emocjonalnym, jak sobie radzić z emocjami, jak sobie radzić ze stresem. Tutaj masz, jak sobie te strefy zawodnika ułożyć i co to znaczy. Będziemy rozmawiać o systemie super, super mistrzów, top legendy, o legendach, jaki mieli system, czym się kierowali. Będziemy rozmawiać, że talent to nie wszystko. Będziemy budować dominację, będziemy budować odwagę, pewność siebie, charakter, pokonywać bariery, nastawiali się na rozwój i wiele, wiele innych rzeczy. Oczywiście będzie dużo ćwiczeń, ćwiczeń mentalnych, ćwiczeń, będą ćwiczenia lingwistyczne, będą ćwiczenia analityczne, no, emocjonalne, lingwistyczne, więc to tutaj jest, program jest nafaszerowany ultra ciekawymi wiadomościami, wiedzą, która jest absolutnie niezbędna do tego, żebyś mógł zdziałać więcej, żebyś mógł wydobyć z siebie wszystko to, co możesz wydobyć i osiągać to, co możesz osiągać. Trening mentalny sportowca to jest zaawansowany program rozwoju sposobu myślenia. Jak wiesz, a może nie wiesz, ale to psychika steruje ciałem, to psychika, twój sposób myślenia steruje tym, co ciało robi i w dużej mierze od tego się zaczyna. Lekceważony obszar specjalistycznych treningów mentalnych nie pozwala wykorzystywać wszystkich umiejętności technicznych czy fizycznych zawodnika. Czyli jeżeli ktoś nie trenuje mentalności tak samo ciężko i tak samo regularnie i dokładnie, jak trenuje ciało, to ciało później nie będzie tak sprawne, nie będzie na tyle działać, jak trenuje Jakie ma w sobie zasoby i możliwości. Więc dlaczego ten trening jest bardzo ważny? Może sobie załóżmy jeszcze takie, żeby go troszkę pokazać z innej strony, dlaczego warto i trzeba go przejść, dlaczego warto do niego podejść na poważnie. Przede wszystkim to, co powiedziałem, to mentalność steruje ciałem i postawą. Mentalność jest motorem napędowym. 80% sukcesu według różnych teorii to jest psychologia, 20% motoryka. Więc jeżeli ktoś ma super sprawne ciało, super sprawną siłę, kondycję, czegokolwiek potrzebuje, jeżeli tam nie ma chęci wygrywania, woli zwycięstwa, determinacji, nastawienia na sukces, nastawienia na zwyciężanie, to nie da rady te umiejętności przekuć na dobry wynik. Będziemy zawsze, zawsze przegrywać w najmniej oczekiwanych albo pożądanych tego momentach. To mentalność steruje ciałem i postawą. Pamiętaj o tym i dlatego ten trening jest tak samo ważny jak każdy inny trening, który robisz, zbliżając się w stronę swoich upragnionych marzeń i celów sportowych. To mentalność zagwarantuje ci sukces. Sukces nie gwarantuje wysportowane ciało. Możesz być niesamowity talent, możesz mieć niesamowity talent, czy niesamowite predyspozycje fizyczno-motoryczne. Niestety, jeżeli w głowie jest, jak ja to mówię, śmietnik, czyli niepewność siebie, są złe myśli, złe przekonania, zły obraz siebie, złe programy, złe, niewłaściwe programy, które wyzwalają z ciebie ten talent, tą pracę, którą wykonałeś, nie będzie sukcesu. Więc to mentalność jest tak naprawdę kluczem numer jeden na drodze do sportowca i też ją trzeba pracować to ciężko i to świadomie. Kolejna rzecz, to mentalność uczyni cię odpornym psychicznie, czyli to sposób myślenia, to jak siebie postrzegasz, jak zawody postrzegasz, na co się nastawiasz, twoje umiejętności radzenia sobie z porażką, z presją, ze stresem będą powodować sukces. Więc odporność psychiczna bierze się z głowy, odporność psychiczna bierze się ze sposobu myślenia i to jest kluczem. Dlatego mentalność uczyni cię odpornym psychicznie i nad tym też będziemy pracować. Kolejny element, to mentalność sprawi, że wykształcisz umiejętności, czyli to, co już mówiłem, to mentalność steruje umiejętnościami. Wykształcona mentalność wyzwala umiejętności fizyczne, motoryczne, kondycyjne, siłowe, czyli ciało. Natomiast jeżeli jest bardzo dobrze wytrenowany technicznie zawodnik czy sportowiec, a nie ma odpowiedniego sposobu myślenia, nie ma odpowiedniego nastawienia, odpowiedniej postawy, będzie dużo gorzej grał, będzie dużo gorzej sobie radził z życiem. Dlatego ten trening jest tak ważny. Kolejna rzecz, to mentalność decyduje o poziomie wyników. Czasami ludzie różnią się, zawodnicy różnią się od siebie tylko mentalnie. Jak to jest, że czasami zawodnik, który ma lepszy talent, być może lepsze predyspozycje fizyczne, motoryczne czy cielesne, nie osiąga takich sukcesów jak gorsi, być może z mniejszymi predyspozycjami, z mniejszym talentem zawodnicy? Otóż dlatego, że być może jednym z tych elementów być mentalność. To mentalność decyduje o poziomie twoich wyników. Czy będziesz mistrzem lokalnym, czy mistrzem wojewódzkim, czy jakimś mistrzem Polski, czy mistrzem Europy, czy mistrzem świata, decyduje o tym w dużej mierze to, na jaką skalę będziesz myślał, na jaką skalę będziesz działał jako uczestnik tego programu i zawodnik. I wszystko zależy od twojej głowy. To, czy będziesz jednokrotnym mistrzem świata, czy przejdziesz do panteonu sukcesu jako legenda, zależy od ciebie. To, czy będziesz legendą, ikoną sportowca, w dużej mierze będzie decydowała mentalność. To twój sposób myślenia o tym decyduje tak naprawdę. To mentalność włącza charakter. To mentalność powoduje, że charakter działa na twoją korzyść, bo inaczej działa na twoją niekorzyść. Czyli to mentalność włącza dyscyplinę, samodyscyplinę, skupienie, determinację, motywację. To mentalność włącza odporność psychiczną, mentalność włącza taką jak upór, jak konsekwencje, jak chęć zapłacenia ceny za sukces. To mentalność tym wszystkim steruje, że robisz, nawet jak ci się nie chce, jak nie masz siły, to to robisz, bo tak zdecydowałeś. To mentalność włącza siłę decyzji, siłę osiągania. Kolejny element to umysł. Trzeba trenować tak samo jak ciało. Czyli moje założenie jest takie, że umysł musisz trenować, karmić tak samo jak ciało. Czyli odpowiednia literatura, odpowiednia muzyka, odpowiednie treningi mentalne, czy pewna literatura będą potrzebne tobie, tak samo jak potrzebny jest trening ciała. Umysł się trenuje. Z mistrzem nikt się często nie rodzi. Mistrzem rzadko kiedy ktoś ma predyspozycje wrodzone. Bardzo często są to predyspozycje nabyte, wytrenowane. Nie wierzę w to, że ktoś jest urodzonym mistrzem. Może ktoś mieć talent, predyspozycje genetyczne w dużej mierze, ale bardzo często to mówimy, że talent to tylko mały procent, 3-5% sukcesu, reszta to jest praca, umysł, sposób organizacji, rytm, proces, który wykonujemy każdego dnia, czy nam się chce, czy nam się nie chce. Więc to cały mechanizm sukcesu można, a nawet trzeba wytrenować. Jak pracować z programem? Przede wszystkim musisz się na nim skupić. Czas znaleźć tylko dla ciebie, pełne skupienie, pełna koncentracja. Pracuj na słuchawkach, pracuj tak, żeby ci nikt nie przeszkadzał, jakiekolwiek wykłady, ćwiczenia rób w 100% oddany. To jest bardzo ważne, żeby ten czas był tylko w tu i teraz. Nie lekceważ tego, w tle ma nie grać, nie wiem, jakiś telewizor, jakieś radio.
Każde słowo chłoń, każde zdanie chłoń. Załóż sobie na przykład do notatek jakiś zeszyt specjalny, gdzie będziesz to ćwiczyła, ćwiczył. To jest bardzo ważne. Czyli zeszyt do notatek, do wniosków jest kluczem. Słuchawki albo głośniki, ale musisz mieć wszystko dokładnie słyszeć i najlepiej jakbyś robił to w pełni skoncentrowany jako uczestnik tego programu. Podejście i nastawienie, czyli nastaw się na rozwój, nastaw się na ciekawość, włącz sobie ciekawość. Każda lekcja, każda sesja treningowa niech dla ciebie będzie ciekawostką. Wyłącz nonszalancję, nawet jak coś wiesz, o, ja już to wiem, nie szkodzi, zobacz inny punkt widzenia, zobacz jak można czasami to samo, co już wiesz, opowiedzieć w inny sposób, utwierdź się w tym, doświadcz tego bardzo, bardzo poważnie. Żebyś się nie rozkupiał, żebyś ciągle nie wychodził, nie przerywał, możesz sobie na przykład, jeżeli zamierzasz trenować z programem, nie wiem, pół godziny czy godzinę dziennie na przykład, to tak jak ja mam, tak? Zorganizuj sobie przekąski, picie, żebyś sobie mógł na przykład coś zjeść, czy się czegoś napić, żebyś jak już coś robisz, to robisz, żebyś to, co zaplanowałeś, zaczął i skończył. To jest bardzo ważne. Ćwiczenia. Będą różne ćwiczenia, jeżeli będą ćwiczenia, rób w zeszycie, jeżeli będą jakieś załączniki w postaci PDF, jak masz drukarkę, to sobie wydrukuj, jeżeli nie, to będą na slajdzie, to sobie zrób ćwiczenia, przepisz pytania, jeżeli będą jakieś pytania, to je przepisz, drukuj i zapisuj po prostu odpowiedzi. Do odpowiedzi oczywiście się przykładaj, rób to bardzo rzetelnie, bo to jest najmniej poważnie traktowana część przez ludzi. Ludziom fajnie się słucha wykłady, one są fajne, szkolenia są fajne, ale jeżeli już mają pracować ze sobą, odkrywać siebie, zgłębiać się pytaniami, nie chcą tego robić. To jest duży błąd, ponieważ nie jesteś w stanie trwale zmienić umysłu, jeżeli nie zrobisz ćwiczeń, nie trwale nie stworzyć nowych struktur przekonań, nowych połączeń neuronowych, stworzyć nowych możliwości wizualizacyjnych czy lingwistycznych, które determinują później sposób zachowania, twój sposób, będą ci kodować nowe schematy, nowe jakby tutaj trajektorie działań, nowe nawyki. Nie będzie się to robić. Najmniej wygodne są ćwiczenia, ale one są najważniejsze. Ćwiczenia musisz doświadczać, powtarzać jak trzeba to miesiąc, dwa, trzy, tak długo, aż staną się twoim automatycznym drugim takim zachowaniem nowym, że nowe nawyki, które wyzwolą w tobie dużo większą determinantę sukcesu, będą cię przybliżać, pomagać ci osiągać cele, muszą zostać zastąpione nowymi. A przemiana, proces transformacji, przeprogramowanie się musi trwać. To nie wystarczy czasami raz coś powtórzyć do skutku. Jeżeli ci zależy na sukcesie, jeżeli chcesz osiągnąć fajny sukces, mieć fajne wyniki, podnieść swój poziom, dokonać przełomu, to podchodź do tego na poważnie. Jeżeli będą sesje mentalne, maksymalna koncentracja. Na sesjach mentalnych, jeżeli będzie ćwiczenie, ja ci powiem, że to jest sesja mentalna, to najlepiej robić je na słuchawkach i tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wiesz, że na pewno od początku do końca tą sesję przejdziesz, czyli nie warto jej przerywać w połowie, to nic nie daje, zakłóci ci proces, wybije cię to, że jak wiesz, że sesja będzie trwała, nie wiem, około 10 minut, 7 minut, 15 minut, to przejdzie od początku do końca całą i na pełnej skupieniu, na pełnym skupieniu, na pełnym transie takim, czyli jak powiem, że masz zamknąć oczy, odciąć się od środowiska, czyli masz nie widzieć nic oprócz tego, co tam się dzieje i wykorzystać swój teatr wyobraźni, to to rób, to jest dla twojego dobra, to to powoduje nowe przeprogramowanie nowego sposobu myślenia i nowych postaw. Każde ćwiczenie, które jest, każdą sesję treningową, która tutaj jest, możesz powtarzać tak długo, aż nastąpi odczuwalna i widoczna zmiana. Nie raz, nie dwa. To jest twój program, masz ten program, można powiedzieć, dożywotnio, więc sobie z niego korzystaj. Więc tak długo, aż nastąpią odczuwalne i widoczne zmiany. Wtedy możesz zwolnić, wtedy sobie tylko możesz uaktualniać pewne elementy i to jest ten klucz, który pozwoli ci ulepszać się z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, robić ciągłe postępy, bo nastawienie na rozwój, o czym też będziemy mówić, jest kluczem do tego, żeby nie patrzeć, jaki jesteś dzisiaj jako zawodnik, jako zawodniczka, jaka jesteś, tylko jaki możesz być za ten czas długofalowy, żebyś skończył tam, w tym miejscu swoją karierę i doszedł tam, gdzie chcesz, tam, żebyś wykorzystał wszystkie swoje zasoby i możliwości, które pozwolą ci działać. Tak mniej więcej wygląda program, tak mniej więcej tak wygląda ten wstęp. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił, mam nadzieję, że będziesz poważnie do tego podchodził. Zrób wszystko, żeby wykorzystywać wszystko na 100%, zapnij pasy. Ja się cieszę, że możemy razem pracować. Do zobaczenia na kolejnej sesji i już zaczynamy od konkretów, zaczynamy pracować. Do zobaczenia.